Blizzard chyba bardzo nie lubi czarodziejek, ponieważ klasa, która jest uważana aktualnie za jedną z najsłabszych, dostała właśnie najbardziej bezużyteczny nowy unique item, który sprawia, że... Co to? O, sorry, ale właśnie przeniosło mnie, bo miałem na sobie staff Oculus <laughs> od czarodziejki, który sprawia, że podczas dodge'a teleportujecie się w losowe miejsce.
Finally awake.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darthian i dzisiaj chciałem omówić najnowszy patch, który jest w pewnym sensie już wprowadzeniem do pierwszego sezonu Diablo 4, który ma się pojawić już jutro, około godziny 20. Nie przedłużając, zaczynajmy i zobaczmy, co tam Blizzard dla nas przygotował. Także przypominam, że wszystkie te rzeczy, które zostały wprowadzone do gry, wszystkie itemy, wszystkie zmiany związane z balansem, nerfy, buffy, wszystko to już jest dostępne w normalnym trybie gry jeszcze przed startem sezonu, a wraz z sezonem po prostu dostaniemy na postaciach sezonowych nową mechanikę, nowe questy, Battle Pass, Season Journey i tak dalej, ale wszystko to, co to widzimy w tym patchu, jest już do nas dostępne w grze. Tak więc pierwszą rzeczą jest fakt, że zostały dodane nowe przedmioty unikalne oraz aspekty legendarne. Tak więc pierwszym nowym unikiem jest nowy Uber Unique Staff. Przypominam, Uber Uniki to są te, które szanse na dropienie są mniejsze od tego, że meteoryt pierdolnie wam w chatę i sprawia on, że dostajecie losowy efekt Shrine'a, który trwa od 10 do 20 sekund po tym, jak zabijecie elitarnego przeciwnika. Warto nadmienić, że efekt może wystąpić tylko raz na 30 sekund. Brzmi to ciekawie, efekty Shrine'ów są zazwyczaj mocne oprócz Greed Shrine'a, więc może być to fajna zabaweczka, takie żeby sobie polatać tym, może spróbować jakiś pseudo build wokół tego zrobić. Ten staff może dropnąć dla każdego, kto może po prostu dzierżyć staffy, więc spoko, aczkolwiek tak jak mówię, przez to, że nie ma trade'a w Diablo uników, to mam wrażenie, że jednak te uniki powinny być mocniejsze. Przy tak małej szansie, przy jakiej dropie, powinno być tak, że ten unique nam padnie, to po prostu to powinno być tak, że ja pierdolę, ale mi padł item i nagle zmieniamy cały swój build, żeby tylko grać pod tego unika, nie? No bo to w końcu Uber Unique. Tak naprawdę w tym momencie ten unique jest bardziej zabawką i przyznaję, że to może być fajna i ciekawa zabawka na jakiś czas, ale no nie wydaje mi się, żeby to była na tyle silna broń, aby to miał być Uber Unique. Kolejną bronią jest unikalny miecz dla Barbariana, który na luckim hicie sprawia, że core skille mają 20% szansy na zamrożenie przeciwników przez 3 sekundy i zadanie im od 0,75 do 1,5 cold damage'a. Spoko, może w praniu wyjdzie jakiś fajny build z tego. Podobnie można powiedzieć o Unique Mace'ie dla druida jednoręcznym, który sprawia, że Roar oraz Bloodhowl zadają od pół do jednego damage'a do pobliskim zatrutym przeciwnikom. I to może być akurat spoko, bo z tego, co mi się kojarzy, druid miał jakiegoś builda chyba pod wilkołaka właśnie pod zatruwanie, więc może dzięki temu unique'owi będzie można sensownie jakoś się pod ten build zbudować, bo z tego, co mi się wydaje, on nie jest za bardzo używany, więc jakaś może ciekawsza alternatywa dla nowy build na druida. Necromancer, Czyli mój konik dostaje unique shielda, który swoją drogą jest chyba pierwszym unikalnym offhandem. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że nie mieliśmy wcześniej unikalnego offhandu. Ten shield sprawia, że na lucky hicie, kiedy mamy aktywnego Bone Storma jako Necromancer, czyli ultimate skilla Necromancera, uderzanie przeciwników, którzy są poza zasięgiem tego Bone Storma, ma szansę od 5 do 25% na zespałnienie dodatkowego Bone Storma na lokacji tego przeciwnika. I za każdy sacrifice bonus, czyli na przykład możemy poświęcić Skeletal Mage'ów, możemy poświęcić Skeletal Warriorów albo Golema, za każde takie poświęcenie dostajemy kolejne 25% szansy na zespałnienie się tego Bone Storma i kolejny Bone Storm jest zwiększony o 1. Na początku się najarałem, że będzie taki shield, ponieważ wydawało mi się, że dla Summoner Necromancera, który też używa Bone Storma, to może być fajne, jednak z tym bonusem dla sacrifice'ów to będzie giga, ale to naprawdę mam wrażenie giga mocny shield dla Bone Spear Necromancera, który lata totalnie bez minionów, który w tym momencie jest uważany za najmocniejszy w ogóle build Necromancera. Wow, więc mam wrażenie, że ten shield może nieźle jeszcze namieszać i to jest dość dziwne, no bo tak naprawdę bardzo mocny build jest teraz podbijany jeszcze bardziej. Dla Rogue'a mamy łuk, który sprawia, że Penetrating Shot ma od 30 do 80% szansę na wystrzelenie strzały, która będzie się odbijać od ścian i scenerii, niby niczym Hanzo w Overwatchu. Przeciwnik, który zostanie uderzony od tyłu tym Penetrating Shotem, sprawi, że będzie miał status vulnerable na 3 sekundy. Ciężko mi powiedzieć, bo nie grałem Rogue'iem na range'a, jak ciężko będzie wycelować w taki sposób z tego łuku, żeby te strzały faktycznie uderzyły od tyłu w tego przeciwnika, żeby tak wykorzystać teren wokół siebie. I 30-80%, no pewnie na tym 80% będzie to mocne. Vulnerable nadal jest chyba najmocniejszym statutem, jaki możemy nadać przeciwnikowi, więc większa ilość Vulnerable'a zawsze będzie mile widziana. Jestem tylko ciekaw, na ile efektywnie będzie to można faktycznie wykorzystać w praktyce. No i ostatnim przedmiotem, który zaspoilowałem trochę na początku filmiku, jest Oculus Staff, który po prostu pokazuje, że no Wand, przepraszam, który pokazuje, że Blizzard w pewnym sensie pluje na Sorcerera, który jest już uważany za najsłabszą klasę, a jeszcze dostaje taki unique item. Dostaje za darmo z tego Oculusa całego darmowy enchant na teleportację, czyli podczas Evade'a, Evade jest po prostu teleportacją. No tylko że haczyk jest taki, o ile to by samym sobie mogło być fajne, może nic niesamowitego, ale fajny sposób, żeby zboostować jakby movement Sorcerera. No to niestety podczas używania tego Evade'a i teleportacji jesteśmy teleportowani w totalnie losowe miejsce. O wow, no mam wrażenie, że to totalnie nie ma szansy bytu jakiejkolwiek, jeżeli mam być szczery. I mamy 7 nowych legendary aspektów. Mamy ogólne, czyli dostępne dla wszystkich klasy, aspekt zuchwały, czyli kiedy w pobliżu znajduje się co najmniej 5 wrogów, ogłuszasz ich na 2-4 sekundy. Efekt ten może wystąpić tylko raz na 20 sekund. To nie wydaje się jakieś super głupie, może być ciekawe szczególnie dla takich buildów, które bardziej polegają na range'u i kiedy faktycznie ktoś do nas podejdzie, to raczej chcemy mieć jakąś możliwość wycofania się bezpiecznego. To mogło być w jakiś sposób ciekawe, ale raczej nie widzę, żeby dużo buildów tego używało. No i aspekt mobilności, czyli zyskujesz premię od 20 do 40% do szybkości ruchów, gdy oddalasz się od spowolnionych lub wyziębionych wrogów. No to podobnie taka sztuka Czerwonego spierdalającego smoka tak zwanego. Mamy nowy aspekt dla barbarzyńcy, szarża przyzywa czterech starożytnych, którzy także podejmują szarżę, zadając od 50 do 100% standardowych obrażeń i to mi się wydaje ciekawe, szczególnie, że jeżeli ktoś by się chciał pod tego charge'a budować i to mi się wydaje dość ciekawym aspektem, który fajnie może zbufować szarżę. Do tego mamy aspekt dla druidów, czyli efekt trującego pełzacza wywołuje również osuwisko w okręgu wokół ciebie, umiejętności ziemi zadają obrażenia zwiększone o 10-20% zatrutym wrogom, czyli znowu jakby widzimy to podbicie Poisona, żeby jakieś skille dodatkowe inne też podbijały ten Poison build, więc widzimy, że zdecydowanie Blizzard chce zachęcić graczy do grania tym Poison buildem. Nekromanci, mamy okrwawione kolce, czyli rzucenie krwawej lansy zużyje krwawe kule i z nich również uwolni lansę. Każda dodatkowa krwawa lansa zadaje od 20 do 50% standardowych obrażeń i wyszukuje priorytetowo wrogów nietrafionych dotąd przez lansę. Jeżeli to faktycznie będzie działać, że będzie wyszukiwać priorytetowo nietrafionych wrogów, to spoko. Zobaczymy, jak to zadziała, bo na przykład kersy nekromanty, które miały sprawiać, że miniony będą właśnie brać priorytet na oznaczonych klątwami wrogów, też to tak miało działać, a działa tylko na papierze, w praktyce to w ogóle kurwa nie działa, więc zobaczymy, czy faktycznie to będzie tak działać. Dla Rogue'a mamy dotyk zarazy, co trzecie użycie rany kłutej jest nasycone trucizną o mocy równej 100-150% standardowej. Brzmi to w miarę w porządku dla takiego Poison Rogue'a. Dla czarodziejki mamy palące symbole. Po wydaniu 100-120 punktów many rzucenie następnej ściany ognia będzie darmowe i zniszczy ona nadchodzące niewielkie pociski. No i znowu mam nadzieję, że to nie brzmi, jakby był jakiś uprzedzony do sorcererów, ale znowu mam wrażenie, że z tych aspektów ten sorcerera jest, nie mówię o tych ogólnych, ale jakby dedykowanych dla klasy, <laughs> no to mam ponownie wrażenie, że ten dla sorcerera jest najgorszy. Chyba że sorcerer naprawdę ma jakieś giga duże problemy z generacją resursów, tego nie jestem pewien, ale no wydaje mi się to dość niestety słabe. Serduszko dla wszystkich mainów czarodziejki, wpisujcie miasta w komentarzach. Poprawki błędów, mam wrażenie, że nie ma sensu czytać, no jak się pewnie domyślacie, tych bugfixów jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i myślę, że to jest akurat coś, co każdy sobie może samemu przeczytać, nie ma chyba sensu omawiać czegoś takiego, no bo były błędy, zostały naprawione i tyle. Warto tutaj nadmienić chociażby o tym, że zostały naprawione jakieś błędy u barbarzyńcy, no i ludzie chociażby o aspekcie echa starożytnych mówią o tym, w sensie deweloperzy mówią, że pewnie to bardzo mocno znerfi ten build, no ale to się akurat z tym zgadzam, o ile nie jestem fanem nerfienia buildów, zawsze mówiłem, że wolę, żeby słabe buildy były buffowane do tych, które są najpotężniejsze, a nie potężne buildy nerfione do poziomu najsłabszych. To akurat tutaj się zgadzam z deweloperami w takim aspekcie, że jeżeli no siła jakiegoś builda ewidentnie wynika z jakiegoś buga, no to niestety tego buga trzeba fixnąć i potem pomyśleć, w jaki inny sposób zrekompensować naprawienie tego buga, żeby ten skill był sensowny, żeby ten build działał tak, jak powinien. Tutaj na chwilę się zatrzymałem, bo byłem ciekaw, czy naprawiono błąd związany z Helltide'ami, czyli że o równych godzinach jakby się Helltide resetuje i się pojawiają nowe skrzynki. Mi się do tej pory wydaje, że to jest bug, chociaż Blizzard nigdy tego wprost nie stwierdził.
No ale to jest nielogiczne, no bo czasami Helltide może się pojawić w takich godzinach, że tego resetu w ogóle nie będzie, no bo się pojawi od równej do równej godziny i wtedy się nie resetuje, nie? A czasami może być tak, że nie wiem, macie 10 minut na jedną część i 50 minut na drugą część. No jest to totalnie nielogiczne, jeżeli to miała być celowa mechanika, no ale widzę, że nic o tym nie piszą, więc coś takiego nie zostało naprawione, więc pytanie, czy to faktycznie jest bug, czy jakiś bardzo dziwny feature. Przejdźmy teraz, co jest faktycznie interesujące, czyli zmiany rozgrywki. To jest chyba coś, co nas wszystkich ciekawi najbardziej, oprócz nowych itemków i nowych aspektów, czyli co zostało zmienione. Wiemy już o tym od jakiegoś czasu, ale warto o tym przypomnieć, że ołtarze Lilith oraz odkrywanie mapy ma teraz zastosowanie dla całego konta, czyli wystarczy, że na jednej postaci podczas głównej rozgrywki odkryliśmy te rzeczy i one będą przeniesione na kolejne postacie sezonowe. Przypominam o tym, żeby przed stworzeniem nowej postaci sezonowej zalogować się na waszą najlepszą postać, która ma te wszystkie rzeczy odkryte, albo na kilka postaci, jeżeli różne postacie odkrywały różne segmenty, żeby to się wam wszystko połączyło w całość. Jest to teraz takie trochę popsute, zrobione na szybko, w przyszłości ma to być bardziej automatyczne, ale w tym momencie musicie zalogować się na te postacie, z których chcecie, żeby progresja była pobierana. Szepty nie będą już nagradzane pyłem pieczęci, trochę nie rozumiem dlaczego nie, bo po prostu robienie Tree of Whispers dawało resource do krawcenia sigili. Co prawda tego resource'u jest od cholery, no ale nie wiem w sumie dlaczego mieliby to usuwać. Znacznie poprawiono ogólną jakość dropów z milczących skrzynkach, czyli to są te skrzynki z Tree of Whispers i bardzo dobrze już raz to dostało buffa, ale cieszę się, że dostaje kolejnego, ponieważ Tree of Whispers jest strasznie bezużyteczne i ja wiem, że chyba zamysłem tego jest, że wiecie, my to Tree of Whispers robimy przy okazji, robiąc jakieś inne aktywności w open worldzie, no co nie zmienia faktu, że te nagrody z Tree of Whispers były po prostu kurwa żenujące i nie opłacało się go za cholerę robić. Wydłużono czas działania mocy opuść podziemia z 3 sekund do 5 sekund, czyli jak klikacie E i wybieracie opcję Leave Dungeon, to z jakiegoś powodu trwa to <laughs> 5 sekund zamiast 3. Nie rozumiem totalnie czemu. Głupia zmiana, która tylko będzie irytować, bo dłużej będziecie wychodzić z dungeona. Totalna odklejka mi się wydaje. Ogólnie rzecz biorąc, zmniejszyliśmy tendencję wielu potworów do poruszania się podczas walki, dzięki czemu postacie walczące wręcz nie muszą tak często ścigać swoich wrogów. Bardzo super. No i super, że dodano obsługę DualSense Edge dla komputerów PC. Takie zawsze zmiany bardzo chętnie widzę. Nadal szkoda, że nie widzimy, żeby został dostany ray tracing, chociaż było to obiecane, że po premierze kiedyś się pojawi. No mam nadzieję, że raczej zobaczymy to jeszcze w tym roku, a nie jakoś w przyszłym. O tym twórcy nie mówili w ogóle i to w sumie są takie dla mnie spoko zmiany, chociaż miałem cichą nadzieję, że zostanie dodany w ogóle zupełnie nowy World Tier, ale w tym momencie została zbufowana World Tier 2, żeby dropiło więcej golda z 50 do 20%. Nie jest to jakaś super zmiana, no ale zawsze coś. Potwory opuszczają o 15% przedmiotów więcej i mi się wydaje, że akurat jeszcze jakieś buffy dla World Tiera 2 by się przydały, ponieważ dużo ludzi decyduje się na przykład przechodzić fabułę na World Tierze 1 i od razu z World Tiera 1 przeskakują na World Tiera 2, ponieważ World Tier 2 tak naprawdę nie daje do końca aż tyle sensownych benefitów, żeby warto było powiedzmy trochę dłużej się bić z tymi potworkami. Moim zdaniem World Tier 2 powinien zostać mocniej zbufowany, no ale jest to jakaś zmiana w dobrym kierunku, może kiedyś ten dodatkowy World Tier jakoś zrekompensuje ten balans. Coś, czego się totalnie nie spodziewałem, o czym w ogóle chciałem nagrać oddzielny filmik na temat scalingu w Diablo 4, coś, na co mnóstwo graczy narzeka i to straszliwie, z czym ja się praktycznie w ogóle nie zgadzam, to wiem, że jest bardzo kontrowersyjne, no ale może jak będzie okazja, to faktycznie zrobię o tym filmik, ponieważ chcę być trochę takim adwokatem diabła tej mechaniki, no ale tak czy inaczej Blizzard się do tego odwołał, czego się totalnie nie spodziewałem, ponieważ level scaling został dostosowany do world tierów. Potwory zaczną pozostawać w tyle za graczem po osiągnięciu określonego poziomu, maksymalnie do 5 poziomów, no i wiadomo, że zmiana ta nie ma wpływu na endgame'owe mechaniki, ponieważ to by było głupie. Tak więc jeżeli gramy na world tierze trzecim, na przykład jeżeli nasz poziom jest niższy niż 55, to poziom potwora wynosi 55, więc jeśli na niższym poziomie pójdziemy na world tier trzeci, no to te potwory nie zeskalują się w dół do nas. Jeżeli będziemy w przedziale 56-60, to poziom potwora wynosi 55, 61, 56, 62, 57 i tak dalej. Zawsze będzie to wynosiło minus 5 względem leveli gracza. Oczywiście do momentu, kiedy potwór osiągnie maksymalny poziom danego world tiera, czyli w przypadku world tiera trzeciego będzie to 70, to 70 już nie przebije. Więc na przykład jeżeli ktoś chce się poczuć silny, chce czuć swoją progresję, to na 100. levelu może zejść do world tiera trzeciego i będzie siekał potworki na 70 levelu, jak chce czuć swoją progresję. Przykład z rangi czwartego świata, no to jest podobnie, czyli z przedziału 76, 80, 75, powyżej 81 znowu minus 5, minus 5, minus 5 i to będzie cały czas o te minus 5. Jest to dziwna zmiana, na pewno ucieszą się ci, którzy mówili, że o matko, to jest RPK, ja nie czuję progresji mojej klasy w ogóle. I teraz zmiany odnośnie doświadczenia, no to ogólnie za Whispersy dostajemy więcej expa, ma to też być dodatkowy motywator, żeby robić te Whispersy nie tylko po gear, ale też dla expa. No i ogólnie jak widzimy komentarz twórców, zauważyliśmy, że premia do doświadczenia za zabicie potworów wyższego poziomu rośnie zbyt szybko w porównaniu do jego trudności. Nadal chcemy nagradzać graczy za podjęcie tego wyzwania, zachęcając ich do wspólnego zdobywania poziomów zamiast zabijania wrogów przez jednego gracza, podczas gdy inni członek jego drużyny czeka przy wejściu do podziemi. Czyli innymi słowy, taksi zostało zapierdolone, co jest moim zdaniem złe. Uważam, że w tego typu grach taksi powinno istnieć. Jeżeli ktoś za pierwszym podejściem chce być przetaksowany i grać w endgame'ie przez kolegę, no to nie ma w tym moim zdaniem nic złego. Są ludzie, którzy preferują taki tryb rozgrywki i moim zdaniem zabicie taksowania jest totalną głupotą. To jest dziwne, że napisali tutaj o taksowaniu, a dopiero o taksowaniu w stricte mówią tutaj, no ale w tej sekcji ogólnie też mówią o znerfieniu expa, co jest moim zdaniem też tragiczne. No kurde, najpierw zbufowali Nightmare Dungeony, żeby dawały więcej expa, potem znerfili tego dostawanego expa. Wcześniej było tak, że jeżeli potwór ma jeden poziom wyżej od nas, to jest plus 15% tego expa, dwa poziomy wyżej plus 20% tego expa i plus 3 poziomy wyżej i powyżej tych trzech poziomów plus 25% expa. I wiadomo, że na przykład jak zabiliśmy potwora, nie wiem, 20 leveli wyższego od nas, no to ten bonus był cały czas plus 25%, No ale baza tego potwora, tego expa, przez to, że miał tak wysoki level, jest dużo wyższa. Co nie zmienia faktu, że teraz zostało to zmienione na 1,5% premii za każdy poziom do 10 poziomów, czyli za pierwszy 1,5, za drugi 3, za trzeci było 4,5, no i za 10 poziomów 15. Czyli innymi słowy, wcześniej za potwora o 10, o 3 poziomy wyższego dostawaliśmy 2,5%, teraz dostajemy za 10 leveli wyższego 15%. Nie jestem, szczerze mówiąc, fanem nerfienia, expienia, bo tak naprawdę nie oszukujmy się, główny fun endgame'u powinien być na 100. levelu. Na ten 100. level powinniśmy się wbić tak jak najszybciej i potem już się bawić na tym 100. levelu, co nam dusza gra, a to, że nie do końca Diablo w tym momencie potrafi coś takiego zrobić z tym 100. levelem, no to już inna kwestia. No i teraz jeżeli chodzi o taksowanie, no to wcześniej mieliśmy tak, że wcześniej mieliśmy kompensację rang świata, że za rangę świata plus 2 było do plus 3, potem do plus 10 na trzecim i do plus 100 na czwartym, to teraz zostało to zmienione na plus 3 do świata drugiego, do 3 na World Tier, do 6 na World Tier 3 i do 10 na World Tier 4. Innymi słowy, jeżeli mieliście tak jak w tym przykładzie pierwszy level i wasz kolega zabiera was na taksi na World Tier 4, to w momencie jak zabija potwory z 100. levelem, częściej by się dostawali doświadczenie za potwora 100. poziomu plus te 25%, bo to jest więcej niż 3 poziomy, a teraz dostaniecie punkty doświadczenia za potwora 11 poziomu plus te 15%, no bo nadal was przebija o te 3 poziomy. W sumie o te 10 poziomów teraz. Więc no jak widzicie, taksi jest totalnie martwe w tym momencie moim zdaniem i jest to bardzo niedobra rzecz, że coś takiego się wydarzyło. Mam nadzieję, że szybko się z tego kurde wycofają. Chyba że zgodnie ze słowami Roda Fergusona, bo tak twierdził na Twitterze, niestety nie byłem w stanie tego tweeta znaleźć, kiedyś mi mignął, ale z tego, że Rod Ferguson twierdził, że w momencie sezonowym 50 level powinniśmy być w stanie wbić w jakieś 3-4 godziny i potem po prostu gramy od 50 do 100 w jakimś w miarę sensownym czasie, że niby levelowanie będzie dużo szybsze jakimś cudem niż w podstawce. Jeżeli to jest prawda, to może faktycznie taksowanie nie będzie miało sensu. Jeżeli nie, no to jest to zmiana tragiczna. Jeżeli chodzi o Helltide, to twórcy skomentowali to, że chcemy zwiększyć niebezpieczeństwo w rozgrywce w piekielnych przypływach, czyniąc potwory nieco bardziej wymagającymi, a udręczony dar tajemnic trudniejszym do otwarcia. Udręczony dar tajemnic to była ta skrzynka, która kosztowała 175 cinderów i która dawała totalnie randomowy loot, ale najwięcej go dawała, więc w tym momencie potwory z Helltide'ów są o 3 poziomy wyższe niż my. Wcześniej było to 2, nie jest to absolutnie żadna różnica. No i koszt skrzyni został zwiększony ze 175 do 250, super, tak naprawdę to nie super, oczywiście, że nie super, ponieważ w Helltide'ach nie da się już target dropować uników, nigdy się w sumie nie dało, a teraz jedyna sensowna alternatywa jest teraz naprawdę droga, wiadomo, że to nie jest jakiś duży problem, żeby farmić te dodatkowe 75, no ale jednak będzie to kolejne przepalanie czasu i plusem ma być to, że niby każda interakcja w Helltide teraz sprawia, że te Cindery wypadają, ale moim zdaniem Helltide'y już przez to, że okazało się, że nie da się target target farmić unique itemów były trochę bezużyteczne i teraz mam wrażenie, z podrożeniem tej skrzynki będzie tym bardziej to bezużyteczna endgame'owa mechanika i strasznie mi się to nie podoba. A teraz przejdźmy może do czegoś, mam nadzieję, pozytywniejszego, czyli zmiany balansu. Nie mam zamiaru komentować klas, którymi nie gram, nie ma to sensu, ponieważ to, że ktoś dostał buffa albo nerfa, jesteście sobie w stanie sami przeczytać, a ja nic nie dam od siebie, bo nie gram tymi klasami, więc nie wiem, jak realnie te buffy i nerfy wpływają na tą klasę potencjalnie, więc klasy zachęcam, żebyście sobie przejrzeli sami. Zobaczmy tylko, jaki jest komentarz twórców. Nasza społeczność kontynuuje walkę z płonącymi piekłami, konfiguracje postaci u nowych graczy nie zaprzestają nas zadziwiać. Zdecydowaliśmy się skupić zmiany balansu sezonu plugawców na wyraźnych różnicach w przedmiotach, a nie na przeprojektowaniu cech klasowych. Zmiany w klasach koncentrują się głównie na numerycznym zwiększeniu ulepszeń umiejętności legendarnych aspektów, których gracze nie uznali jeszcze za atrakcyjne. Ponadto zmieniamy glify mistrzostwa obrażeń od trafień krytycznych, aby wzmocnić wszystkie obrażenia zamiast tylko umiejętności głównych. To akurat fajna zmiana w celu udostępnienia większej liczby strategii i konfiguracji. Istnieje również kilka obniżek współczynników klasowych ze źródeł, które zapewniają ekstremalne ilości obrażeń, leczenia lub nieustępliwości. Ogólnie rzecz biorąc, wolimy, aby zmiany dotyczące konfiguracji postaci były premiami, a nie obniżkami, ale uważamy, że niektóre zmiany są konieczne dla ogólnego stanu gry. Diablo 4 to gra, która nieustannie ewoluuje wraz z kolejnymi sezonami, w związku z czym wprowadzone przez nas poprawki będą również ewoluować. Czyli innymi słowy, na razie nerfimy rzeczy, ponieważ uważamy, że są zbyt mocne, zbyt potężne, niż byśmy tego finalnie chcieli, ale potem będziemy to dostosowywać. To jest coś, co już słyszałem praktycznie od każdego patcha. No i mam nadzieję, że w końcu ten moment, kiedy to wszystko sprowadzą do jakiegoś stopnia zbalansowanego ich zdaniem, a potem zaczną się buffy, w końcu nastąpi. Tak więc, tak jak mówiłem, możecie sobie przejrzeć te klasy. Link jak zwykle do patchnotów będzie w opisie filmiku. Ja co najwyżej mogę z ciekawości zerknąć na Nekromantę. Jeżeli chodzi o główne skille, to widzimy głównie buffy. Ten mnie w szczególności cieszy. Golemy miały taką tendencję, że kiedy kazaliśmy im uderzać, to one nie dość, że były wolne i czasami nie dobiegały do celu na czas, jeszcze potrafiły się zaciąć o przeciwników, więc teraz jest fajnie, będzie przebiegał przez przeciwników, będzie się poruszał szybciej, więc nawet jak go przyzwiemy na dalszy dystans, to powinien być w stanie dobiec bez problemu do celu, mam taką nadzieję. Widzimy też, że buffy dla różnego rodzaju bloodowych skilli, Raise Skeleton, Corpse Explosion i Corpse Tendrils, Range for Auto Targeting Corpses został zwiększony o 50%, więc też nie trzeba będzie aż tak maniakalnie, wiecie, jak teraz miało miejsce, praktycznie idealnie w zwłoki trafić, żeby użyć tej umiejętności, co ten gameplay się opływał na tym, że po prostu było klik, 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 klik wokół zwłok, żeby w końcu trafić. No i leczenie ze Skeletal Priesta zostało wzmocnione, więc bardzo fajnie. W pasywach również widzimy buffy i tak samo w Book of the Dead widzimy buffy, co jednocześnie przyczynia się na buffy do minionów. Nadal widzę, że miniony nie są zbytnio chętnie poruszane, oprócz teraz tego, powiedzmy, takiego pseudo buffa dla golema oraz dla leczenia minionów. Jeżeli chodzi o jakiś damage minionów i ich wytrzymałość, to jest nieruszane, ale tak wiele razy wspominałem, wydaje mi się, że da się sensowny zrobić minionowy build, więc jakoś mnie to bardzo Nie dziwi. Jeżeli zaś chodzi o zmiany ogólnie w przedmiotach, to jak widzimy, spowolnienie od Tasaka Rzeźnika zostało zwiększone z 40 do 75 na 61 do 75%. I jeżeli chodzi o zmiany w dropach, widzimy, że w Nightmare Dungeonach drop Ancestral i Sacred przedmiotu został zwiększony z 5 do 10%. Usunięto 20% szansy na wypadnięcie dodatkowego przedmiotu z elitarnych potworów poza Nightmare Dungeonami i Helltide'ami, ale za to w samych Helltide'ach i Nightmare Dungeonach zwiększono o 10% szansy, czyli jest to może takie bardziej kolejne zachęcenie do tego, żeby jednak robić ten endgame'owy content, a nie po prostu latać po zwykłych dungeonach albo coś w tym stylu. No i w Nightmare Dungeonach mamy teraz 50% szansy na wypadnięcie drugiego przedmiotu legendarnego po ukończeniu Nightmare Dungeona i dodatkowo Nightmare Dungeony dają teraz 3 rare przedmioty po ukończeniu zamiast 1, no więc zdecydowanie twórcy chcą nas zachęcić, żebyśmy jednak chodzili po te Nightmare Dungeony. To jest akurat spoko, no bo mimo wszystko to jest najciekawszy, chociaż nadal moim zdaniem wymagający poprawek endgame'owy content. Zobaczymy, jak będzie ten content dungeonowy z pierwszego sezonu. Jeżeli chodzi natomiast o potwory, to mamy podniesienie punktów doświadczenia z 85 na 100% premii za każdego dodatkowego gracza w drużynie, więc dodatkowa zachęta, żeby grać w party. No i mamy jeszcze pozostałe poprawki, czyli kapliczka chciwości, Greed Shrine, o którym rozmawialiśmy na początku, został podniesiony fajnie, bo to było bezużyteczne, ten drop dodatkowy golda, który z tego dropił, był nijaki praktycznie, tam z mobków, nie wiem, po 50 golda dropiło. Bossowie coraz częściej upuszczają mikstury, co nie wiem, czy jest jakieś super dobre, te mikstury i tak dropiły dość często i nie wiem, czy jest potrzeba, aby aż tyle tych mikstur dropiło, bo to jeszcze bardziej strywalizuje world bossów. I dodatkową poprawką jest to, że w tym momencie już możemy dowolną ilość materiałów upgrade'ować, a nie jesteśmy ograniczeni tak jak wcześniej. Poszło mnóstwo zmian do afiksów, co znowu mam wrażenie, że nie ma chyba sensu czytać tego wszystkiego, ponieważ jest tego naprawdę sporo. Możemy co najwyżej przeczytać komentarze twórców, ale żeby czytać konkretnie każdy aspekt, to nie ma sensu, no ale ogólnie widzimy, że kierowali się tym, że część afiksów jest po prostu zbyt OP i co sprawia, że inne afiksy są useless. No i oczywiście zamiast buffować te afiksy, które są słabe, to oczywiście mamy nerfienie afiksów, które są mocne. Znowu pewnie z obietnicą, że będzie to poprawione i buffowane w odpowiednim czasie. No wiecie, co o tym sądzę. Aczkolwiek te zmiany, które tutaj widzimy, że część afiksów zostało udostępnionych na więcej slotów niż było oryginalnie, żeby móc fajniej się bawić buildami, to akurat jest spoko opcja, tak więc mamy dodatkowe afiksy, które teraz występują na dodatkowych fragmentach gearu, których wcześniej nie mieliśmy. Zostały znerfione współczynniki na broniach, ponieważ twórcy uważali, że były one zbyt wysokie. Zostały znerfione afiksy redukujące cooldowny. Zobaczymy, to wyjdzie w praniu. Mam wrażenie, że jakby na papierze to jest dobra zmiana, ponieważ faktycznie, tak jak napisali, było trochę tak, że cooldown reduction było trochę takim vulnerablem, że to był jakby roll, który praktycznie zawsze chcemy mieć, który był po prostu zbyt OP, więc miejmy nadzieję, że zostaje to odpowiednio wybalansowane, chociaż no niestety niektóre buildy były na tyle specyficzne, że chociażby mój Bonestorm, który w teorii ma być 100% uptime, ma mieć, no ze znerfionymi cooldown reduction może to być ciężkie do spełnienia i ciekawe, czy to totalnie nie ubije niektórych buildów. Więc mówię, na papierze to brzmi całkiem spoko, ale to by trzeba było wybalansować poprzez inne sposoby na redukcję A prawdopodobnie tego nie zrobią, więc boję się, że to może po prostu niektóre buildy ubić. I tak jak widzimy, jest podobny komentarz do Critical Damage i Vulnerable, czyli to są dwie takie statystyki, które praktycznie były must have'em na broni. No i ponownie na papierze to brzmi spoko, no bo tak naprawdę każda klasa, nieważne kim się nie grało, no to praktycznie, nie wiem, potrzebowaliście mieć gearu, który będzie miał na broni, to musi być koniecznie Vulnerable Damage, Crit Damage, na bardziej ofensywnych częściach gearów też zawsze ten Critical Damage gdzieś tam wchodził na pierścionki, tak samo zresztą właśnie ten Cooldown Reduction, czyli po prostu są nerfione statystyki po to, żeby inne były bardziej brane pod uwagę, no ale ponownie raz jeszcze podkreślam, to nie powinno być tak, że powinniśmy nerfić Vulnerable, Critical Damage i Cooldown Reduction, tylko powinniśmy tak podbić te pozostałe statystyki, żeby były dobrymi alternatywami dla tych mocnych już istniejących afiksów. No i ostatni z komentarzy twórców jest następujący. Obserwowaliśmy sytuację, gdy zręczni gracze często zabijali potwory o wiele poziomów wyższe niż ich postacie. Chcemy to wspierać, no ale musi być jakieś ale, ale obecna sytuacja wykracza poza to, co uważamy za właściwe dla długoterminowego stanu gry. Aby osiągnąć ten cel, przenosimy moc na wiele ofensywnych afiksów z afiksów defensywnych. Wiemy, że uczyni to naszą zawartość dla rozwiniętych postaci bardziej zabójczą, szczególnie dla tych, którzy ścigają naszego ostatecznego bossa, który nie jest dla osób o słabym sercu. Pokonanie ostatecznego bossa będzie wymagało od was wykorzystania wszystkich dostępnych narzędzi. Będziemy nadal przyglądać się opiniom społeczności i wprowadzać zmiany w mechanice walki. No i tutaj mamy całą listę rzeczy, które zostały znerfione lub zbufowane. Właśnie ofensywne rzeczy zostały zbufowane, defensywne rzeczy zostały znerfione. Nie widzimy w patch notach nic na temat resistów. Tak więc jeżeli w Nightmare Dungeonach będziecie spotykać elity, które zamrażają, no to możecie co najwyżej się przyżegnać i pomodlić do jakiegokolwiek bóstwa, w jakie wierzycie, no bo resisty wam nic w tej kwestii nie dadzą. No i w takim momencie gry to jest dla mnie żart, że te resisty nadal nie są naprawione, bo naprawdę pierwsze, co bym zrobił, to bym wszystkie po prostu resisty w cold dał, bo ojejku, jak mnie to denerwuje. No i tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o patch noty. Wyszedł trochę długi materiał, no ale jak wiecie, tych zmian było sporo i tak nie omawiałem wszystkiego, tylko to, co wydawało mi się, że w miarę sensownie jestem się w stanie wypowiedzieć. No i to tyle tak na dobrą sprawę. Pewnie pojawi się jakiś materiał, jak już ogram troszeczkę sezon pierwszy, nie widzę sensu, żebym, nie wiem, wrzucał materiał dzień, dzień po starcie sezonu, żeby szybko wyświetlenia nabić i kliki, że o, zagrałem pierwszy dzień w sezon pierwszy. No nie, wrzucę, jak trochę się ogram z tym sezonem, może jeżeli trochę dłużej mi czasu z tym zejdzie, żeby jakoś czuć się pewnie w tym sezonie, to może wrzucę jakieś inne materiały, na które mam pomysły związane z Diablo lub też nie. A tymczasem trzymajcie się, zapraszam do komentowania tego, co sądzicie o tych zmianach. Ja szczerze mówiąc, chyba mimo wszystko jestem troszkę negatywnie do tego nastawiony. Niektóre zmiany mi się podobają, ale chyba jednak większość taki lekki niesmak pozostawia. No ale mówię to tak po przeczytaniu na papierze, jak to będzie w praktyce, no to zobaczymy. Z tym bywa różnie. No i to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Darthian bez odbioru.